Dziś porozmawiamy o...
Mamo, co dzisiaj na obiad?
Dziś porozmawiamy o limerykach. Limeryk to żartobliwy wiersz oparty na groteskowym, absurdalnym dowcipie, mający charakter igraszki słownej, wiążący się zwykle z jakimś nazwiskiem lub nazwą miejscowości. Limeryk składa się z pięciu wersów. Ma określony układ rymów A A, B B A. Oznacza to, że dwa pierwsze wersy rymują się z ostatnim, a trzeci rymuje się z czwartym. Jasno określony jest również schemat fabuły limeryku. Wers pierwszy powinien zawierać, a najlepiej kończyć się nazwą geograficzną. Pojawia się tam informacja o bohaterze limeryku i o miejscu akcji. Druga linijka stanowi opis sytuacji, której limeryk dotyczy. Wers trzeci i czwarty są opisem wydarzeń. Zawierają w sobie pewien pierwiastek dramatyzmu, moment kulminacyjny. Są też nieco krótsze od pozostałych, aby stworzyć swego rodzaju napięcie. Ostatnia część limeryku jest zwieńczeniem całości, zabawnym bądź zaskakującym podsumowaniem. Najczęściej zakończenie limeryku jest nieprzewidywalne, dowcipne, a wręcz groteskowe. Oficjalnie historia limeryku rozpoczyna się w osiemnastym wieku. Jednakże limeryki pojawiły się już kilka stuleci wcześniej. Sam Szekspir, nieświadom tego, że stworzył limeryk, włożył w usta Jagona, bohatera utworu Otello, następujące słowa. Uderzmy w puchary, buch, buch. Uderzmy w puchary, buch. Łyk rzeźwi człowieka, a życie ucieka. Więc dalej, niech pije kto zuch. Wśród polskich twórców limeryków należy wymienić między innymi Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, Wandę Chotomską, Juliana Tuwima, Wisławę Szymborską, Stanisława Barańczaka. Znakomite limeryki pisał także Janusz Minkiewicz i Jacek Kaczmarski. Współcześnie limeryki uprawia także Michał Rusinek. Istnieje też wiele limeryków o treści plugawej i dalece nieprzyzwoitej, których nie powinno się wspominać w obecności szanujących się dam. To, że limeryk z założenia jest gatunkiem frywolnym, pozwalającym na kontrowersyjne i zbereźne wyrażenia, nie zaprzecza przecież istnieniu granicy dobrego smaku.
No nie no, znowu pierogi?
Prawdziwie genialny twórca jest w stanie wyczuć, że ta cienka linia pomiędzy zabawną rubasznością a infantylizmem i nadużyciem wulgaryzmów nie powinna być przekroczona.